Hej, z tej strony r4ven i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie PTB. A dzisiaj rzucimy sobie okiem na PTB 6.0.0, które obraca się głównie wokół nadchodzącego DLC Roots of Dread Chapter. Nadchodzący DLC wprowadzi do gry dwie nowe postacie, Ocalałego oraz Zabójcę. Myślę, że dość szczegółowo omówiłem obie te postacie, jeżeli tak, to możecie zostawić coś po sobie, bo bardzo mnie to motywuje. Jeżeli natomiast czekacie na filmy z gameplayu, grania killerem lub ocalałym, to poczekajcie trochę, bo takowy film wejdzie na dniach. Także ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. DLC 6.0.0 obraca się głównie wokół nadchodzącego DLC o nazwie Roots of Dread Chapter. DLC to wprowadza do gry dwie nowe postacie oraz nową mapę. I wszystko to omówimy sobie już za chwilę. Na początek omówimy sobie nowego zabójcę, którym jest Wgłębnik, czy też w oryginalnej wersji językowej The Dredge. The Dredge to stwór, który zbudowany jest ze szczątków swoich ofiar. Można to zaobserwować m.in. dzięki czaszkom znajdującym się na jego plecach oraz dłoniom, z których zbudowana jest jego broń. Cały model prezentuje się bardzo przerażająco i klimatycznie bardzo pasuje do Dead by Daylight. Zacznijmy sobie od jego cech. Jest on zabójcą o umiarkowanym poziomie trudności. Jest wysoki, posiada standardowy 32-metrowy zasięg terroru oraz prędkość ruchu wynoszącą 4,6 metra na sekundę. Jeśli chodzi o moc wgłębnika, to nazywa się ona Władca Ciemności i składa się z dwóch segmentów. Pierwszy z nich to zaciemnienie. Przytrzymanie przycisku mocy sprawia, że Dredge zostawia za sobą iluzoryczną postać, a gracz zaczyna sterować remnantem. Wciśnięcie przycisku mocy spowoduje powrót do miejsca, z którego użyto zaciemnienia. Natomiast po wycelowaniu w dowolną szafkę oraz naciśnięciu przycisku aktywnej umiejętności, Dredge teleportuje się do wskazanej szafki. Z tego miejsca może teleportować się do kolejnej lub wyjść. Każda teleportacja zużywa żeton mocy, których Dredge posiada standardowo 3. Wyjście z szafki lub powrót do miejsca rozpoczęcia zaciemnienia spowoduje rozpoczęcie odnawiania żetonów. Ocalali mogą zakładać blokady na szafki albo opóźnić wgłębnika podczas teleportacji. Mimo to na każdą szafkę mogą założyć tylko jedną blokadę. Dredge może niszczyć blokady, albo teleportując się do zamkniętych szafek, albo niszcząc je podstawowym atakiem. Jeżeli zabójca teleportuje się do szafki, w której znajduje się ocalały, bądź ocalały wykona dowolną interakcję z szafką, w której się znajduje, ocalały zostanie natychmiast chwycony przez zabójcę.
W dużym skrócie, jego moc pozwala mu bardzo skutecznie przemieszczać się po mapie, a przy tym zaskakiwać ocalałych, co już samo w sobie daje dużą przewagę. A to dopiero pierwsza część jego mocy. Druga część nazywa się Zmrok. Za każde zranienie ocalałego, powieszenie go na haku lub użycie teleportacji wzrasta wskaźnik zmroku. Gdy ten naładuje się do pełna, rozpoczyna się zmrok. W czasie trwania tego eventu Dredge nie posiada zasięgu terroru, a wszystko wokół niego oraz ocalałych staje się bardzo ciemne. Używanie mocy powoduje ujawnianie pobliskich ocalałych instynktem zabójcy, a czas trwania teleportacji jest znacznie skrócony. Zmrok trwa 80 sekund, po których licznik się resetuje i wszystko zaczyna się od początku. Teraz omówimy sobie umiejętności przyswajalne nowego zabójcy, czyli Rozpad, Dissolution, Ujawnienie ciemności, Darkness Revealed oraz Zaraźliwy dotyk, Septic Touch. Umiejętności te pomagają wgłębnikowi dręczyć ocalałych na wiele różnych sposobów. Rozpad to moim zdaniem jego najciekawsza umiejętność. W dużym skrócie aktywuje się ona na 20 sekund po zranieniu w dowolny sposób ocalałego. Gdy w tym czasie ocalały przeskoczy przez dowolną zrzuconą paletę, byt natychmiast ją zniszczy i natychmiast dezaktywuje umiejętność. Na zabójców, którzy łatwo ranią swoje ofiary, takich jak Legion, ta umiejętność może być nową metą. Zdecydowanie dobry perk. Następna, równie dobra umiejętność, Ujawnienie ciemności, to również nowa meta, tylko w tym wypadku już nie na Legiona, a na przykład na Huntreskę czy Trickstera. Po przeszukaniu szafki dostrzegasz przez 5 sekund aury wszystkich ocalałych znajdujących się w odległości 16 metrów od dowolnej szafki na mapie. Dzięki temu perkowi snajpienie ocalałych przez całą mapę wejdzie na kompletnie inny poziom. No i ostatnia, już nie taka dobra umiejętność, czyli zaraźliwy dotyk. Jest to swego rodzaju władca strachu, tylko że nie na naprawianie, a na leczenie. Ocalali leczący się w zasięgu terroru otrzymują efekt oślepiony oraz wyczerpany, trwający przez 10 sekund po zakończeniu leczenia. Tak jak mówiłem, nie jest to jakiś bardzo wybitny perk, ale na pewno może usprawnić wiele buildów zapobiegających leczeniu. No dobrze, skoro zabójcę mamy już ze sobą, to teraz możemy przejść do omówienia nowego ocalałego, a dokładniej nowej ocalałej. Haddie Kaur to indyjska badaczka parapsychiczna, posiadająca nadludzkie zdolności. Posiada ona trzy umiejętności przyswajalne wzmacniające jej potencjał. Pierwsza z nich to wewnętrzne skupienie, Inner Focus. Widzisz zarysowania innych ocalałych w odległości 5 metrów. Dodatkowo, jeżeli inny ocalały straci stan zdrowia w odległości 32 metrów od ciebie, dostrzegasz aurę zabójcy przez 5 sekund. Mimo że zasięg 5 metrów to wcale nie tak dużo, to nie najgorsza ta umiejętność. Na pewno będzie dobra dla początkujących graczy.
Drugą umiejętność to resztkowe ukazanie, Residual Manifest. Osobiście jest to moja ulubiona umiejętność z całego PTB. Sprawia ona, po pierwsze, że po oślepieniu zabójcy ten otrzymuje efekt oślepienia na 30 sekund, co oznacza, że w tym czasie nie widzi aur generatorów, haków, ocalałych itp. Po drugie, pozwala ponownie przeszukać już otwartą skrzynię i wyciągnąć z niej podstawową, czyli żółtą, latarkę. Z tą umiejętnością życie od razu wydaje się piękniejsze. Ostatnia umiejętność też jest całkiem dobra. Nadgorliwość, Overzealous, aktywuje się po zniszczeniu dowolnego totemu. Gdy umiejętność jest aktywna, zyskujesz 6% premii do prędkości naprawienia generatorów. Jednak umiejętność wyłącza się, gdy stracisz stan zdrowia. Myślę, że to dość zbalansowana umiejętność. Na pewno wprowadza większą presję dla zabójcy, ale z drugiej strony, ile zajmie ocalałemu znalezienie totemu, aby w ogóle aktywować tego perka? To tyle, jeśli chodzi o postacie dostępne na PTB. Oprócz tego, co sobie powiedzieliśmy, do gry została wprowadzona jeszcze jedna umiejętność. Jest to uniwersalna umiejętność dla zabójcy, która dowodzi, że Behavior w końcu postanowiło zlitować się nad killer mainami. Nazywa się ona Shattered Hope i sprawia, że po zdmuchnięciu boon totema, totem natychmiast zostaje zniszczony, a aury wszystkich ocalałych znajdujących się w zasięgu jego działania zostają ujawnione zabójcy na 8 sekund. Na temat tego perka mogę powiedzieć tylko jedno. Dzięki Bogu. Na koniec została nam już do omówienia tylko mapa. Od nadchodzącej aktualizacji zarówno ocalali, jak i zabójcy będą mogli używać nowego daru o nazwie Ichorous Loam, aby zwiększyć szanse na przeniesienie do Ogrodu Radości, Garden of Joy. Jest to nowa mapa, która zostanie dodana wraz z nadchodzącym DLC. Stare, opuszczone osiedle pośrodku nicości. Na mapie możemy znaleźć kilka pojedynczych struktur, takich jak Killer Shack, Jungle Gym, Z-Wall, TL-Wall oraz struktury specyficzne dla mapy. Mapa jest bardzo podobna do Haddonfield. Ma ulicę przechodzącą przez środek, kilka stojących nieopodal samochodów oraz główny domek, który nadaje temu miejscu magii. Z zewnątrz wydaje się być zwykłym, nie wyróżniającym się niczym budynkiem. W środku natomiast zaczyna się robić niepokojąco. Na górnym piętrze można znaleźć pokój odwrócony do góry nogami oraz świecącą krwisto-czerwonym kolorem lampę. Z tyłu domu zaś znajduje się wielka dziura w ścianie, a wokół niej lewitują popękane deski. Dodatkowo od frontu znajduje się wyjście na taras, z którego można podziwiać całą mapę.
Ogólny klimat jest bardzo przerażający. Idealnie wręcz pasuje do nowego zabójcy. Mgła spowijająca każdy zakątek tego opuszczonego osiedla aż wywołuje gęsią skórkę. Osobiście bardzo lubię tę mapę. Bardzo urzekł mnie fakt, że granice mapy to tak naprawdę lewitujące wokół kamienne płyty. Wywołuje to wrażenie, jakbyśmy byli sami pośrodku wielkiej pustki. Mapa dostaje ode mnie mocne 9 na 10. Teraz zostało nam kilka pojedynczych zmian, kompletnie niezwiązanych z najnowszym DLC. Po pierwsze, wygląd lobby. Od nadchodzącej aktualizacji nie zobaczycie ikonek znajdujących się na dole ekranu. Od teraz wszystkie przyciski będą znajdować się po lewej stronie. Po drugie, w ekwipunku pojawiła się możliwość posiadania więcej niż jednego builda. Jeżeli mamy kilka ustawień, którymi lubimy grać, od najnowszej aktualizacji dostaniemy możliwość ustawienia takich aż trzech. Wystarczy wybrać numerek i ustawić sobie dowolne perki, dodatki, etc. Kliknięcie odpowiadającego numerku automatycznie założy wcześniej wspomniany build. Może nie jakaś bardzo potrzebna, ale na pewno miła zmiana.